Rosjanie mówią, że jesteśmy braćmi, ale ja myślę, że jeśli, yy, jeśli mamy braci, to raczej są Polacy. I zamiast tego, żeby odpowiedzieć na jej pytanie, co zaraz robić, ja po prostu powiedziałam, że kocham ją. Dlatego, że nie wiedziałam, co będzie w następnym momencie. Dzień dobry, jestem z Ukrainy. Przepraszam um, za swoje błędy. Myślę, że mówię po polsku dobrze, ale wszystko jedno niestety nie idealnie. Rozumiem to. Chciałam zwrócić się do Państwa i chyba opowiedzieć o wojnie. Zdecydowałam się na to, bo dzisiaj jest osiemnasty dzień wojny i na razie jestem w Odesie, to jest moje rodzime miasto. Nie wiem, nie jestem pewna, że Państwo mają całą informację. Chciałabym po prostu y, opowiedzieć od siebie, co się tutaj dzieje, ale zacząć chcę od najgłówniejszego. I mi się wydaje, że najgłówniejsze dzisiaj najpierw, co muszę zrobić, to podziękować Polakom, Polsce, e, polskiemu rządowi za wszystko, co robią Polacy dla Ukraińców dzisiaj. Rosjanie mówią, że jesteśmy braćmi, ale ja myślę, że jeśli, e, jeśli mamy braci, to raczej są Polacy. E, tu chodzi nie tylko, e, nie tylko o pomoc, nawet jeśli porównać język ukraiński a polski, to można od razu zobaczyć, że między nimi jest bardzo mało różnicy i bardzo łatwo zrozumieć polski, gdy znasz ukraiński na odwrót. No, wiem to, bo jestem nauczycielką języka polskiego. Wiem to dokładnie i pamiętam, że kiedy byłam jeszcze studentką, tłumaczyliśmy różne zadania i ćwiczenia z języka polskiego na rosyjski, a trochę później y, było jakieś zadanie, gdzie trzeba było tłumaczyć na ukraiński i zauważyłam, że y, to prawie nie jest pracą, to prawie nie jest zadaniem, bo po prostu mówisz prawie to samo, tylko trzeba trochę inaczej poukładać zdania i trochę jakby zmieniać brzmienie niektórych dźwięków. I wtedy prawie już masz odpowiedź. No oczywiście to nie zawsze tak jest i myślałam o tym jako studentka, jeszcze nie znając dobrze języka polskiego. Na razie dobrze rozumiem, że te języki nie są identyczne.
Ale mają bardzo dużo wspólnego. Tak naprawdę o wiele więcej niż z językiem rosyjskim, chociaż przez połowę mojego życia było mi mówiono yy, inaczej, oczywiście. Zdecydowanie inaczej. W ogóle, szczerze mówiąc, ja nie myślę, że my potrzebujemy braci. Yy, dzisiaj, w tej sytuacji myślę, że wolelibyśmy mieć dobrych sąsiadów. I zdecydowanie Polacy są dobrymi sąsiadami, bo dzisiaj Polska jest już całościowym uczestnikiem tego wszystkiego, co się dzieje. Jak już mówiłam, nie jestem na razie w Polsce, ale ja mam dużo znajomych i kolegów oraz swoich byłych uczniów, którzy wyjechali do Polski. I każdy z nich mówi, jak dużo Polacy robią dla Ukraińców, jak Polacy traktują ukraińskich uchodźców, jak Polacy pomagają, to już nie mówiąc o tym, jak dużo robi polski urząd na poziomie oficjalnym, no chyba z całej Europy. Muszę powiedzieć, że biorąc pod uwagę, że Polska jest tutaj obok i ma trochę więcej możliwości, moim zdaniem robi najwięcej. Ja to po prostu w sumie widzę i odczuwam całym sercem. Dlatego z całego serca dziękujemy bardzo. O taki początek. A teraz y, muszę trochę opowiedzieć, tak? Może najpierw trochę opowiem o sobie, skąd znam polski w ogóle, skąd to wszystko się wzięło. Y, no, to się zaczęło od tego, że kiedy otrzymałam y, swoje pierwsze wykształcenie, y, bo jestem nauczycielką szkoły podstawowej i w tym właśnie czasie w telewizji pokazywano serial Wiedźmin, o ten starszy. No, po pierwsze sam e, serial bardzo mi się spodobał, wtedy e, nie czytałam książek, nie wiedziałam, o co tam chodzi, książki później też mi, bardzo mi się spodobały, ale książki oczywiście czytałam po rosyjsku. A serial właśnie e, na Ukrainie był emitowany po polsku e, z rosyjskim e, dubbingiem, tylko że na tle wszystko jedno było trochę słychać język polski. I oprócz tego, że zakochałam się w serialu, w tym bohaterze oczywiście i w tej całej historii. Kiedy na tle słyszałam język polski, od razu zauważyłam, że to jest język słowiański i że jest bardzo jakby zrozumiały w porównaniu nawet do tego tłumaczenia. Spodobały mi się niektóre słówka, <laughs> na przykład forma trybu rozkazującego od słowa zrozum, właśnie od słowa zrozumieć, o ta forma zrozum. I tak e, poważnie jeden bohater w jakimś momencie powiedział do e, drugiego zrozum, zaraz musisz robić to i tak, tak to mi się spodobało, że w tym momencie e, powstało takie marzenie, żeby uczyć się języka polskiego. I już trochę później przypadkiem miałam taką możliwość, kiedy mnie zaproponowano oprócz e, swojej podstawowej specjalizacji uczyć się jeszcze języka niemieckiego albo polskiego. I ja od razu przypomniałam o swoim dawnym marzeniu, a w tym momencie już minęło chyba cztery albo pięć lat, ale wszystko jedno, pomyślałam, że to jest niezły pomysł. I y, właśnie zgodziłam się na to. Zaczęłam się uczyć języka polskiego. Y, Trzeba powiedzieć, że dla mnie w żadnym momencie to nie był język trudny, chociaż zaraz już jako nauczycielka wiem, że różnie bywa, ale zawsze mi się podobało. Były trudniejsze zadania, oczywiście nudniejsze. Gramatyka jest bardzo skomplikowana, to wszyscy wiedzą. No, co powiedzieć, wszystko pokonałam, bo mi się podobało właśnie i później miałam możliwość wyjechać do Polski, już poznałam Polaków osobiście, zrozumiałam, jacy to są ludzie. No właśnie. Uczyłam się języka polskiego przez pięć lat, później wyjechałam do Polski na magistraturę. Nie ukończyłam tam magistratury, po prostu miałam, byłam uczestnikiem takim, takiego programu wymiany studentów i już właśnie kiedy to skończyłam, przyjechałam do domu. Trzeba powiedzieć, że najpierw to ja nie miałam takiej pracy z językiem polskim. Po prostu zaczęłam pracować jako sprzedawczyni, ale nawet e, pracowałam w kilku firmach, e, ale nawet tam za każdym razem e, zawsze był jakiś e, polski partner, <laughs> zawsze były jakieś umowy w języku polskim, których nikt nie mógł przetłumaczyć oprócz mnie. I właśnie w tym momencie po raz pierwszy zrozumiałam, że na przykład język francuski albo niemiecki to nie są złe języki oczywiście, ale Francja, Niemcy są znacznie dalej, a Polska jest obok nas i cały czas współpracujemy, coś kupujemy, mamy różne Różne po prostu e, związki oficjalne, e, też no, dużo ludzi mają krewnych, to już e, inne pytanie, ale w Odessie chyba mniej. E, ale w każdym razie to jest naprawdę język, który ma praktyczny zastosunek po prostu. No i po czternastym roku okazało się, że jest dużo ludzi, którzy chcą nauczyć się języka polskiego, ewentualnie wyjechać do Polski na pracę albo na studia. I od tym się zajęłam jako nauczycielka, jako tłumacz. I wszystko było dobrze. A, a potem było dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No właśnie. Ale o tym, jak się zaczęła wojna. Znaczy, była noc, spałam i obudziłam się od jakichś strasznych, ale dalekich dźwięków. Ja najpierw w ogóle nie zrozumiałam, o co chodzi i szczerze mówiąc, raczej chciałam po prostu dalej spać. Ale za parę minut do mojego męża zaczęli dzwonić po prostu ludzie z innych miast Ukrainy, bo on współpracuje z różnymi ludźmi, którzy mieszkają w różnych miastach. I zaczęli do niego dzwonić z Kijowa, z Lwowa, z Dniepra i mówić o tym, że strzelają, że też słyszą jakieś straszne dźwięki i że chyba się zaczęła wojna. W ogóle to takie straszne słowo. Dla mnie kojarzy się oczywiście chyba z drugą wojną światową, z jakimś czarno-białym kinem po prostu. I w tym kinie, szczerze mówiąc, nigdy nie było nic dobrego, tylko śmierć. Ludzie strzelają, giną, krew. Ja w ogóle, w ogóle nie lubię filmów tego gatunku, ale zaraz w takim e, filmie w niektórym sensie żyję. No, muszę powiedzieć, że na szczęście w Odessie na razie, no, stosunkowo jest spoko. Mm. No, ale nie do końca. Znaczy, Wszyscy zaczęli po prostu panikować. Ja też nie wiedziałam, co robić. Wzięłam po prostu wiadro, zaczęłam wypełniać go wodą, dlatego że pomyślałam, że może później nie będzie wody albo coś takiego. No, szczerze mówiąc, w takiej stresującej sytuacji czasami po prostu robisz coś i nie wiesz dlaczego. Ja chyba dokładnie nie wiem, dlaczego to robiłam. I właśnie w tym momencie do mnie zadzwoniła moja siostra, która mieszka bliżej do morza. I ona powiedziała, że ona też słyszała te wybuchy, ale one były znacznie bliżej i głośniej i e, jeszcze um, ona mieszka w takim domu, który e, ma nie bardzo dobre budownictwo i e, ona najpierw pomyślała, że może to jest trzęsienie ziemi, e, bo e, trzęsły się ściany i ona była strasznie przelękana, ale starała się jakby y, pozostawać w jakimś takim mniej więcej normalnym stanie i zapytała mnie takim y, głosem, jakby to powiedzieć, y, starając sama siebie uspokoić, zapytała mnie tak poważnie, okej, co zaraz musimy robić? Właśnie ona chyba zwróciła się do mnie z tym pytaniem, dlatego że ja <laughs> jestem starsza o parę lat i może miała jakąś jakby nadzieję, że ja lepiej wiem, co robić w takiej sytuacji, ale właśnie yy, ja w tym momencie myślałam o tym, że ja słyszałam, jak do męża dzwonią koledzy z różnych miast i ja w tym momencie tylko rozumiem, że yy, kiedy siostra pyta, gdzie musimy zaraz jechać, ja rozumiem, że nie ma, my nie mamy gdzie jechać. Po prostu to jest w całej Ukrainie. To jest wszędzie. To po prostu nie ma gdzie jechać. I zamiast tego, żeby odpowiedzieć na jej pytania, co zaraz robić, ja po prostu powiedziałam, że kocham ją. Dlatego, że nie wiedziałam, co będzie w następnym momencie. Siostra zaczęła płakać. I mówię, ja dzwonię do, do, do ciebie nie dlatego, żeby, żebyś wprowadzała mnie w panikę, <laughs> żebyś mnie uspokoiła trochę, co ty robisz. No, ale ja niestety też, mm, też w tym momencie rozumiałam, że zaraz się zaczyna panika, po prostu nie wiem, co robić. No, To była już, nie pamiętam dokładnie, no chyba piąta rano. I mm, włączyliśmy wiadomości, zaczęliśmy oglądać, co się dzieje. Oczywiście y, tylko to można było robić. I po prostu wpadłam w taki stan. Trzeba powiedzieć, że przez trzy dni nie jadłam, bo po prostu mi się wydawało, że moje życie się skończyło. No, w ogóle to mi się nie wydawało, moje życie się skończyło. Przynajmniej takie, które, które było przed wojną, które ja znałam. No, ym, na szczęście te straszne obrazki, które namalowałam w swojej głowie, ym, jeszcze się nie spełniły, ym, bo te żołnierze, jakby wojska nie doszły do Odesy. Mam nadzieję, że nikt nie dojdzie, ale nie wiadomo jak będzie. Właśnie um, po kilku dniach, te pierwsze trzy dni ja prawie nie pamiętam, bo tam po prostu to była całościowa frustracja. Nie wiedzieliśmy, co robić. Krewni byli strasznie przelękani. I kontynuowali mnie dalej pytać, co musimy robić. Właśnie w tym momencie dużo moich znajomych zaczęło wyjeżdżać do Polski. I pomyślałam, że może warto wyjechać, ale to jest bardzo trudne pytanie, dlatego że um, mamy mężów i oczywiście, że mężowie pozostają, dlatego żeby bronić swojego kraju. Um, ja nie mam dzieci, ale moja siostra ma dziecko i nie zna ani języka polskiego, ani angielskiego, nigdy nie była za granicą. Bała się jechać sama i dlatego po- powiedziała, że pojadę tylko z tobą albo nigdzie nie pojadę w żadnym razie. No, też gdzieś przez dobę myślałam nad tym pytaniem. To był jeden z najtrudniejszych wyborów w moim życiu, gdy musiałam wybrać między tym, żeby pozostać obok męża, a pomóc siostrze, dlatego że no, też bardzo lubię swoją siostrzenicę i bardzo bym chciała, żeby ona była w bezpieczeństwie. No, ale w końcu zdecydowałyśmy pozostać. Tutaj też y, było dużo przyczyn. To nie tylko przez męża. Y, mam dużo zwierząt w domu y, i jeśli ja na przykład mogę wywieźć jednego kota, to ja nie mogę wywieźć czterech kotów.
No, tutaj ludzie ratują dzieci, a ja z czterema kotami. Jak to ktoś sobie wyobraża, nie wiem. I gdzie z nimi mieszkać. No i oprócz tego wszystkiego um, nikt tak naprawdę nie chce porzucać swojego domu. Um, w ogóle mieszkam w tym domu, w którym się urodziłam. Ja tutaj mieszkałam przez całe życie. No, może jakiś czas w Polsce, w akademiku, ale no, wiedziałam, że to jest czasowo. I właśnie kiedy byłam w Polsce, chociaż bardzo mi się tam podobało, ale strasznie tęskniłam za domem, za Odessą. Ona mi się śniła. Nawet nie ludzie, a po prostu ulice. Takie... No, my mamy y, ulicę Derybasowska, chyba wszyscy o tym słyszeli może. To główna ulica miasta. Ona mi się śniła. Też duży plac w centrum, gdzie często spacerowałam z kolegami. Też mi się śnił. I inne miejsca. Ech, Odeski bruk, który wygląda nie tak jak w Warszawie, nie tak jak w Lwowie, bo tam są takie małe kwadratowe kamienia, a w Odessie są duże, półokrągłe, nie wiem jak to poprawnie opisać. No po prostu odeski bruk wygląda inaczej. I ja go lubię. Nie chcę go porzucać. Ani Odessy, ani domu, ani męża. I mi się strasznie nie podoba, że muszę to robić. No, o taki był początek. Dziękuję bardzo za uwagę i do widzenia.